Ty śpisz?
Tak, śpię.
O kurwa, takie głośno. Mati, możesz wyciszyć tą muzykę trochę?
Mać Nie.
Bo, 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 bo.
Ej, no Scooter, komu tam gała opierdalasz?
A możemy... A możemy chociaż dołączyć do skatera?
W wodzie mineralnej, a co?
Kurwa. A której?
Ej, musiałbym sobie coś do picia, ale muszę zwalić...
No to wal konia i pij.
Ja pierdolę.
<laughs> Kurwa, czy ktoś się skapnął, co ja powiedziałem w ogóle?
Tak.
Że musisz zwalić konia,
Świetnie.
Że muszę, że chciałbym pójść po picie, ale nie mogę, bo muszę zwalić konia.
żebyś wrócił do pi... To wal konia idąc.
Każdy to słyszał.
No i rozumiecie coś z tego? Bo ja <laughs> nic, kurwa, powiedziałem tak to z dupy.
Ja zrozumiałem wszystko.
Rozumiem tyle, że nie chce ci się na razie iść po wodę, bo musisz najpierw dojść.
Jest kurwa świetnie.
Kurwa, o czym my gadamy po dwudziestej czwartej?
Ode mnie to ja pierdolę.
Kurwa!
A nie
Ty
To się na...
możesz...
byś...
I tak się nagrywa.
Scooter, ty byś był, kurwa! Ty byś był, kurwa, wcześniej, to się odklepierdalało. Nie ma problemu.
Bartek, a nie mo... Bartek, a nie możesz iść waląc konia?
Nie.
Długo mam na was czekać, kurwa.
Poczekaj, bo tak kurwa gadaliście i nic nie, nie do, do niczego nie doszło, że aż pad mi się władował. I muszę grę.
A ja...
Ale...
I co, że do niczego nie doszło? Musiało dojść.
Zawsze dochodzę.
To ja muszę grę z gry wyjść.
Ja pierdolę, no... Nie wytnę tego, nie wytnę tego.
Nie, zostaw to, proszę cię.
Jak nie podasz mojego imienia i nazwiska, to może tak być.
Ty, kurwa, PESEL nawet podamy, człowieku.
Kurwa, wyjebałeś mnie.
Numer karty kredytowej, prawo jazdy, którego nie masz, ale
I musiałem grę z...
Nie.
będziesz może miał.
Karty kredytowej też on nie ma.
Jak nie?
Już nie masz.
Mam.
Nie, mój stary ci zajebie. Zaraz, wiesz.
Dobra, Revolut, kurwa.
Ja mam wszystko. Prawo jazdy and Polones.
Revolut, Revolut.
Mam prawo jazdy and Polones.
Stary skatera łapie za...
Weźmiemy na ciebie kredyt.
Na ciebie już babcia brała przecież.
On ma kurwa ten? Kurwa ma możliwość?
Nie, nie mam.
<laughs> Nie ma możliwości kredytowej. On jest menelem spod Biedronki.
E, spod Lidla.
No i to się szanuje. Lidl lepszy niż Biedronka, dzięki.
Dobrze, już wychodzę z tej Fify, kurwa.
Kończysz opierdalać gałę Robertowi Lewandowskiemu i chodź.
Jebać lewego, kurwa. Nawet się do top dziesięć piłkarzy, kurwa, polskich nie
Co masz?
Jak
dokopię.
Gdzie masz?
tego używać? Jak tego używać? A.
Ej, tu masz znak zapytania, chodź tu.
Stało.
Czekaj chwilę, idę po picie.
A przecież to ci, to ty streamujesz mu.
Bartek już doszedł?
Ja pierdolę tak, bo poszedł po wodę, więc tak już doszedł.
Jeśli, jeśli tytuł filmu nie będzie się nazywał WONER dochodzi, to, to, to coś, to coś poszło nie tak po prostu.
Może...
Dobra, to niech będzie po tym polsku.
Ej, poczekajcie, bo ja dochodzę.
No wiemy, już doszedłeś, bo poszedłeś połowę.
Doszedł, doszedłeś już, doszedłeś już, doszedłeś już?
I ten, i ta imitacja, kurwa, przerwanego głosu, jakby go zlagowało i miało być dochodzę do, yy, do skutera, kurwa, do siebie.
Do siebie.
Dochodzę do siebie.
Kurwa, przestańcie tak się chodzi. Jak się skacze?
Z słoniem grasz?
Tak jak na chuj. Wiem, że wiesz.
Mati, co?
Mati, nie bierz jetpacka.
Mati, dochodź szybciej, nie do jetpacka, kurwa.
Patrz, do, patrz, żongluję.
Czekaj. Mati? Czemu jesteś czarny?
Co? Umiesz żonglować?
A to jest nie ten Mati, jest jeszcze, zobacz, jest dwóch Matich.
A ja jestem pewny.
Matius dwa to jest Adrian, ty jesteś a ja jestem Scooter, nie, tak?
Boję się... Jak to próbuję po jetpacka?
Tak.
Jak się tańczy?
Mati to Mati.
Pamiętaj, że na sprincie trzeba chodzić czasem, Bartek.
To jest shi- to jest sprint?
Boner, a grasz na klawiaturze czy na padzie?
Na k- <laughs> Wiesz na czym?
Na kutasie.
<laughs> Skąd wiedziałeś?
Ja pierdolę.
A to teraz tak działa?
O kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa.
<laughs>
No i chuj!
O kurwa, o kurwa.
A to teraz tak działa.
Dobrze działa. <laughs>
Za dużo kurwów. Kurew.
Kurwa.
Kurwa, to nie G T A.
Kurwa, Emiratesy.
Jakby zrobić?
Ale zrób to tak, <laughs> będzie śmiesznie.
No kurwo, nie przesuwaj, nie posuwaj mnie!
Schody do nieba.
Nie posuwaj!
Masz ten problem?
Bartek, nie znałem cię od tej strony. <laughs>
<laughs>
Nie posuwaj.
Patrzcie, jakie schody.
Do nieba, kurwa.
<laughs>
No, no, czemu się zblokowałem? Alo.
A ja żyję! O kurwa, ogień! O kurwa, pośmiertnie!
Ja pierdolę.
Postawił tu kurczaczkę.
Ale tryhard, nie?
O, ale po, zamrożone.
Lód na lodzie.
Lód na lodzie. Weź oblodź.
Lodziom lodzie, panowie.
Tam se oblać. Kurwa.
Mam dość, mam kurwa dość, mam kurwa dość.
Nie kurwa, tu góra lodowa spada! Pazerny na hajs oczywiście.
Piwka.
Bartek, jesteś pazerny hajs?
Możliwe?
Znałem cię od tej strony.
Też się nie znam takiej strony.
Ja nie znam.
Ja cię, ja cię mówię, że cię znałem.
O!
Okej,
<laughs>
Mm.
ja wrócę później.
Mo, może Scooter nie wygrywać, bo my też chcemy pograć.
<laughs>
O!
Ktoś zrobił.
Tryhard jebany, no tryhard. O kurwa, co mnie zabiło? Przepraszam bardzo.
Śmigło, śmigło, śmigło.
Jebany Titanic.
Ale ci zrobiłem śmigło.
Yy,
Nie dotknąłem tego śmigła nawet.
Kurwa, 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 ratujcie mnie.
<laughs> No i patrz jak leci.
dwa strzały.
Specjalnie leci. Specjalnie kurwa.
Co to za łatwo, łatwe...
Zobacz, jak wiedzieć, zobacz.
O kurwa, co tu się stało? O kurwa!
Hehehe. Sianko działa.
Ja pizgam, ale schody.
<laughs>
Dawaj hajs. Jestem łasy na hajs.
A czekam, aż się otworzą.
No kurwa. Na pewno nie odlecisz przeze mnie.
A.
Nie!
Skurwysyn.
Pomocy.
Ta, nie trzeba mieć grać Chicken Horse'a, nie? Wcale, wcale.
Pomocy.
O kurwa, o kurwa.
Pomocy. Cześć panowie.
Nie!
<laughs> Co?
Jezu, jak ja to przeżyłem?
Nie wiem.
Wiesz, że to mnie też zastanawia?
O kurwa.
Kartą zapłacę! I witam. Zejdź z tego kleju, no kurwa, całe łapy mi się kleją, no.
Próbuję przecież.
Klejąca bar- klej klejący bardziej niż sklep.
Co?
Nie jest. Gadaliśmy o dochodzeniu, przepraszam.
On aż się czarnym koniem zrobił stał.
O kurwa.
Rządek, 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 rządek.
O ja pierdzie, em, em, może ja tu zacznę skakać, o kurwa.
A te...
To nie ja, to nie ja byłem, ja patrzyłem na kameleona.
Już dostałem, nie?
Myślałem, że schody je blokują, tak szczerze.
O kurwa, kurwa, kurwa.
A tu się da przeżyć? Tu się da przeżyć.
Możesz nie wygrywać?
Nie wygram tego. Nie.
Co się kurwa da?
O, teraz? No da się.
To nie jest tryhard, tak?
Ale cheater.
To nie jest tryhard.
Przecież to Mati jest.
Ale to Mati. Jest zajebiście. Ale, du- ale duży wybór.
Deski?
Kurwa, no. Były Wajsa.
O kurwa, ej, ej, ej.
To, to taki był plan, taki był plan. Nie, trochę bardziej do...
Zablokuj tak.
Kurwa, jebany dom.
Coś musi wyjść.
Nie.
Dobra, Scooter wygrał, G G.
G G easy win.
To jeszcze jeden.
Easy for N S N S N S N S N S N.
Złoty baran.
Tak, no.
Z- A masz jeszcze złote jaja?
Ja jebie.
Może być.
Ja jebie. Ja jebie.
A wiecie, że ja skoczyłem, tylko mi skok nie zadziałał.
Nie zauważyłem, że to ktoś postawił.
A mi skok nie zadziałał.
Ja nie wiem, kto podpalił, ja nie wiem, kto postawił, ale ktoś postawił.
Eee, kurwa, jebana koza.
Aha. Da się przejść, da się.
Przepraszam. Ja po prostu jestem śmieszny.
A, już nie żyję. A, warto wiedzieć, że nawet nie mogę się ruszyć.
No. No my też nie mogliśmy, wiesz, kurwa?
Nie zrobię.
Ja bym wziął portal, ja bym
Dajcie mi chwilę.
No, kur, kurwa chłop, ty, ej, zniknął w, por, w portalu.
wziął portal.
WONER zniknął w portalu.
Ja bym wziął portal.
Co tam mówi?
Dobra, dawaj.
O kurwa, co to? Co to za maszyna zniszczenia, kurwa?
To jest taktyczny Romeo.
Ja wiem, że ty gad piszesz sobie z kobietami, ale przestań.
Dziewczyny.
Dobrze, że powiedzieli z kobietami.
Że dochodzisz do nich.
Z mężczyznami przecież.
Że dochodzisz do nich. Że dochodzi do nich, każdy do nich.
Eee...
Może kurwa tego komentować nie będę, co?
A Rusa też.
Ja też.
Czarna dziura!
Nie no, kolejne te maszyny nie wyrobię.
Okej, teraz ktoś ma duży problem. Ten ktoś się zrespi na kleju.
<laughs>
<laughs> Ktoś to widzi?
Okej, kładź.
<laughs>
Chodź.
No wiesz. Kurwa.
Nie!
Nie widziałem tej czarnej dziury.
Tak, nie trzeba umieć grać Chicken Horse, żeby grać Chicken Horse.
Okej, to biję tutaj. To biję tutaj.
Wystarczy być profesjonalistą w Mario.
To biję tutaj.
Nie umiem grać, nie grałem w Mario nigdy.
Trochę wskoczę tutaj. Przeżyję to? O kurwa!
Haha!
Najlepsza czarna dziura ever.
Ja tego nie, nie spodziewałem się tego.
Dziękuję.
Pierdolę to.
Cześć, Mati.
Siema.
Bo... To?
Dobra.
Dobra, Scooter, jak to wygra, to... Wygra.
Eee...
Nie masz jak tego przejść, kurwa.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Hehehe! Czarna dziura!
Walczyłem. Do samego końca.
Ale on tylko wygrał.
Jeszcze nie, jeszcze tego nie wygrał.
Szybciej, no teraz on przedłuża i wy na niego nie rykczujecie się.
Oj, wolno przed... O kurwa.
No to...
No, kurwa, chuje mnie to cięło chyba. Idę stąd.
Ale cię ta piła masturbuje w czwartek.
Eee...
<laughs> Już mam trzy rowy pośladkowe, nie?
WONER znowu dochodzi. O kurwa.
Cześć, dołączyłeś się, widzę.
A już nie ma tego gówna.
A, no kto to zniszczył?
Kurwa no!
<laughs> Ten WONER stojący i
No, no, no.
Ej, to jest plan.
robiący.
Okej, mam plan, mam plan.
Golem rozwal.
Kurwa. O, no, co?
Nie, okej, G G, G G, G G.
A, kto...
Co za kurwa tryhard.
Jeszcze sobie pośmiertne zrobił?
Co za kurwa tryhard. Co za kurwa tryhard.
Dziękuję.
Co za kurwa.
Ja nie, jaki tryhard, ja w to wskoczyłem na szczęście po prostu.
Może jeszcze jeden?
Nie moja wina, że ktoś postawił klocek zniszczający się.
Ostatni. A ta farma jest taka mała.
Ja myślałem, że ta mapa była trochę większa.
No kurwa, weź.
Słuchaj, kwestia percepcji, tak nie obrażaj. Ma jest piękne.
<laughs> Kurwa, ja czekam.
O kur...
Kurwa, dał się zrobić. Wiedziałem, że to jest tak. Wiedziałem, że któryś to zrobi. Wiedziałem, że któryś to zrobi. Wiedziałem, że któryś to zrobi.
Ześlizgłem. Ześlizgłem się.
Darmowe punkty, je.
Dlatego lepiej jest grać na padzie. Co to się dzieje?
To. E, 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 e.
No kurwa. Ale wytrysk, kurwa.
Yeah. O, Jezus Maria, sam bym się zaraz zabił. O, o.
Kurwa.
Nie, te drzwi są przejebane.
Aha.
Aha, bo ty tam przestań pan.
Won...
Ej, bo my kurwa zrobiliśmy niezły ten start.
Ja wiem. O kurwa.
E, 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 e.
Ej, jak to klikłeś? A, bokiem.
<laughs>
Weź mnie.
Myślałem, że to jest tylko od góry.
Dzięki za drzwi.
Ja pier...
Ej, Mati już to zostały.
Tak, jeszcze jedna, patrz.
Cze- O, dobra, kto ma czar? Kurwa, WONER, ty grasz na myszce, a my gramy na drążkach. Jak ty to robisz? Nie łapiesz.
No, trzymam swój drążek. <laughs> Kurwa, co tu się dzieje?
Ja... Nie, nie.
Nie ma tego.
Kurwa. Przecież to była najlepsza sprawa.
Ej. <laughs> Wiedziałem, że się zabierze Scooter.
Ty też zgdaj.
O kurwa, co ty, co ty robisz?
Ja specjalnie to zrobiłem, poświęcenie. To się nazywa.
Dwa razy wygrałem, a teraz byłem ostatni. Jak to, jak do tego doszło, nie wiem.
Ostatni, tak do pierwszej.
Bo w końcu ja zacząłem grać.
Człowieku, jak kurwa
Ostatni.
Scooter nabrał się na pułapki i przegrał dzisiaj pierwszy raz.
Farma jest za mała. Pójdźcie na wodospad. Dawno nie było wodospadu.
Nie, koniec już.